Nie spieszymy się, bo po co? I sobie dziubiemy. Aż wreszcie po 100. z odcinku serialu mamy gotową chustę. Przecież to takie proste. Tony cekinów, tony nici, taśmy. To jest kawałek mojego szaleństwa i tu czuję się najlepiej. To jest moje gniazdko. Zamykam oczy i ja po omacku znajduję wszystko. Są koronki opalizujące. To jedyna w swoim rodzaju sprowadzana z Czech chusta. Jest takim nieodzownym elementem stroju cygańskiego, ale oczywiście funkcjonowało to za czasów taborowych. Fartuch i chusta były podstawą stroju cygańskiego bez względu na wiek. Były wykorzystywane na różne sposoby i również były różne chusty. Niektóre ocieplały albo robione na drutach. Były również chusty, które młodym matkom zastępowały nosidełka dla dzieci. Były również chusty na głowie, ale te chusty też były inne, bo one były z cienkich materiałów, często zdobione pieniążkami. W dzisiejszych czasach niestety już chusty służą tylko jak gdyby do wypełnienia, bo to nawet już nie chodzi o ozdobę. Ewentualnie jeszcze chusty są na scenach. Przede wszystkim chusty cygańskie muszą być kolorowe. W każdej chuście frędzle dodają takiego ciepła i lekkości. Taka chusta zarzucona na ramiona spełnia rolę rękawów. Tu mamy chustę troszkę cieplejszą, troszkę ma inne frędzle, bardziej szydełkowe tak zwane, w zupełnie innych kolorach, takich bardziej ludowych. To są chusty takie no, wieczorowe, z przepięknymi frędzlami. Przepiękny haft. To jest wszystko na siateczce, jest to no mozolna praca. Jeżeli ktokolwiek chciałby sam wykonać taką pracę, to współczuję, ale jest to możliwe oczywiście. No i mamy chustę wieczorową. I ona jest już z koralikami, z cekinami. Przepiękna i ją właśnie wykorzystujemy do tych strojów wieczorowych. Bogato błyszcząca, z pięknym ornamentem. Wybór tkaniny, żeby zrobić samemu chustę cygańską, zależy od nas. Od czego do czego jest nam potrzebna ta chusta, do jakiego stroju jest nam potrzebna. Może to być kwadrat materiału o różnej kolorystyce, bo my wtedy, zakładając chustę, mamy możliwość robienia różnych elementów. Na przykład mamy dwustronnie inną chustę. No ma już pewne złocenia, ale to wszystko od nas zależy, jaką my tkaninę będziemy używać. Pokażę, Sposoby zdobienia chusty w zależności od tego, jaki efekt końcowy chcemy uzyskać. No i co, miłe panie? Aj, nie sądzę, żeby panowie robili chustę cygańską, ale jeżeli jakiś jest odważny, to zapraszam. Robimy, spróbujemy, a nuż się uda. Te wszystkie elementy to są takie taśmy do naklejania. Można to zrobić na zasadzie przyklejenia żelazkiem. Są dostępne w pasmanteriach, w hurtowniach krawieckich. Zobaczcie, jakie to są piękne rzeczy. Cygańska, zwłaszcza chusta do stroju wieczorowego, dobrze by było, żeby świeciła się, żeby błyszczała. Dodać ten element takiego sznytu, jak ja mówię, cygańskiego. Warto się nad tym zastanowić, bo to jest bardzo łatwe. Tu jest klej. Przykładamy do obrzeża chusty, prasujemy żelazkiem. No, jest to duże ułatwienie. To są rzeczy do naszycia, więc możemy je łączyć w okręgi, łezki. Na pewno każdy pomysł będzie wyglądał bardzo, bardzo efektownie i bardzo wieczorowo. Bardzo ważnym elementem są frędzle. Takie frędzle możemy kupić gotowe. Możemy je naszywać warstwowo. Ja mam akurat amarantowe i mam srebrno-czarne. Zamiast kupować gotowe frędzle w sklepie, oczywiście możemy sobie poradzić same. Kupujemy takie piękne taśmy w sklepach pasmanteryjnych i przycinamy sobie, same robimy, albo za pomocą igły, albo za pomocą szydełka i wtedy można wiązać najprzeróżniejsze cuda. I teraz tak, no podstawowym elementem, no to musimy niestety mieć kawałek maszyny, ewentualnie zrobić to ręcznie. Ręcznie możemy, tylko sporo roboty. Podwijamy całe obrzeże i obszywamy. Nie zniechęcajcie się, jest to dużo pracy, ale satysfakcja jest murowana. Jeżeli chodzi o robienie chusty i wpinanie frędzli, najlepsze jest szydełko jedynka, półtora góra. Jest na tyle cienkie, że jest w stanie przebić tkaninę. A to jest najważniejsze, no bo w jakiś sposób musimy przeciągnąć frędzle. Jeżeli szydełko będzie zbyt grube, nie przekujemy. Przekułam, ale dziura może być. O, ciężko się wyjmuje. 1, 1,5 są najlepsze. Nakłuwamy poniżej szwu podwinięcia i mamy na drugiej stronie.
No i super. No i mamy frędzle. Wyciągamy sobie sznureczek. O, jaki ładny. Zobaczcie, jaki mamy ładny sznureczek. I teraz tak, dzielimy go na pół, mniej więcej na pół, bo później będziemy to wyrównywać. Wbijamy poniżej szwu, zahaczamy, przeciągamy szydełkiem. Nie jest to łatwe. Jest kółeczko zrobione. Przeciągnęłyśmy podwójnie. Teraz przekładamy element tu i zawiązujemy. I wyszło nam coś takiego, co jest frędzlem. Jeżeli zrobimy tego typu frędzle w gęstości na przykład co 3 mm, to stworzy nam się cały szereg takich pięknych, długich frędzli. Żeby frędzle nam się nie rozwiązywały, ten element, który jest tu zaciskowy, to oczko takie, jeszcze raz przerzućmy przez i przeciągnijmy. O, i teraz mamy już taki pęczek, żeby frędzel nam się nie rozwiązał. Pod wpływem naszego ruchu, czy ruchu frędzli, może się rozwiązać. Nie musi się rozwiązać, bo już się teraz nie rozwiąże. Znowu go dzielimy na pół. Wkłuwamy się blisko szwu, cyk, zahaczamy i usiłujemy przeciągnąć na drugą stronę. Tak? Znów mamy. Więc przekładamy przez to oczko. O, jak pięknie. No i znowu mamy. Możemy później robić takie rzeczy, że możemy wiązać te elementy. Możemy związać jedne z drugimi, wtedy, żeby wyszła nam tego typu siatka. Tu jest frędzel włożony, a później jest rozłożony na dwa, czyli dwie nitki, ale wiązane są już z tymi nitkami. No i tworzymy takie kwadraciki tak zwane, czyli naprzemiennie przewiązujemy. Teraz mamy sam relaks, bo kładziemy się przed telewizorem. Bierzemy sobie szydełko w rękę, włączamy nasz ulubiony serial i dziubiemy. Nie spieszymy się, bo po co? Aż wreszcie po setnym odcinku serialu mamy gotową chustę. O właśnie. Ten element już znacie. Oczko przekładamy i jeszcze raz przekładamy już szydełki. Po to, żeby przewiązać to oczko. Jeżeli ich będzie na całej długości dużo, to na koniec po prostu je wyrównujemy, bo one są nierówne. Niestety, nigdy się nie uda równo ich ułożyć. Jak już tak nawleczecie tych frędzli całą stertę, To tego typu rzeczy, które pokazywałam wcześniej, możemy doszyć do obrzeży. Możemy z nich zrobić falbanki tego typu. Możemy również całe obrzeże zrobić. Tu nakleić na całe brzegi i wtedy frędzle będą wychodziły spod tych ozdób świecących. Dużo szersze rzeczy. O! Wygląda pięknie. Nie ma żadnych takich wytycznych odnośnie chusty. Wiadomo, jak w cygańskim stroju powinno się świecić, błyszczeć. No przede wszystkim powinno być piękne. Powiem tak, tak generalnie rzecz biorąc, nikt nigdy nie zajmował się modą cygańską. Samo pojęcie mody cygańskiej zaczęło się od rozpoczęcia działalności Studia Mody Romskiej. Nie oszukujmy się, no my znamy życie taborowe z opowiadań, ale rozmowa z cyganami, którzy żyli w taborze, rozmowa o strojach, oni niejednokrotnie jeszcze w kufrach mieli te stroje taborowe, w których chodzili, więc to były gratki. Stara cyganka musiała mieć fartuch i musiała mieć chustę. No nie było inaczej. W ogóle gdyby nie miała chusty i fartucha, to by czuła się naga. Mam jeszcze kilka tych cyganek taborowych, z którymi rozmawiam. Uwielbiam te panie, dlatego że one tym żyją. W momencie, kiedy rząd nakazał osiedlenie, im tego powietrza brakło. I nic się nie zmieniło. Ci, którzy żyją, w dalszym ciągu brakuje im tego powietrza. Młode pokolenia już tego w ogóle nie odczuwają, bo no wiele się zmieniło.